Dzień dobry, kochani!
Witajcie!
Witamy Was dzisiaj z San Francisco. Słuchajcie, za nami cudowne parki narodowe. Widzieliśmy sekwoje, widzieliśmy Dolinę Śmierci i wiele, wiele innych cudownych miejsc. Wczoraj góry Sierra Nevada, a dzisiaj San Francisco i słuchajcie, kolejne miasto, w którym się zakochałam po Nowym Jorku.
Moi drodzy, za naszymi plecami możecie zobaczyć słynny most Golden Gate. Spójrzcie, jaki on jest wspaniały. Możemy go widzieć dzięki temu, że nie ma dzisiaj mgły. Mamy takie szczęście, Pan Bóg nam tak pobłogosławił, że możemy go zobaczyć w pełnej okazałości, jak on jest piękny, wspaniały w kąpieli słonecznej. A tuż po naszej lewej, a waszej prawej stronie kryje się tajemniczy Alcatraz, czyli więzienie, które przez wiele lat służyło lepiej lub gorzej. No teraz jest nieczynne, można je zwiedzić od środka. My nie będziemy tam się udawać, ponieważ chcemy tu w wolności zobaczyć, jak San Francisco wygląda.
Czyli kolejny film na naszej liście filmów do obejrzenia, wspominając Stany Zjednoczone, jak już będziemy w Polsce. A teraz cieszymy się jeszcze naszymi ostatnimi dniami w tym pięknych, cudownych okolicznościach przyrody.
I ruszamy na spacerek właśnie po tym słynnym moście. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.